Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o generatorach gazowych do wytwarzania energii elektrycznej w prywatnym domu. Generator gazowy to urządzenie, które zamienia energię chemiczną paliwa na energię elektryczną. Generator gazowy składa się z kilku głównych elementów: silnika spalinowego, alternatora, układu chłodzenia, zbiornika paliwa i układu sterowania. Silnik spalinowy napędza alternator, który wytwarza prąd elektryczny. Układ chłodzenia utrzymuje silnik w odpowiedniej temperaturze, a zbiornik paliwa dostarcza paliwo do silnika. Układ sterowania reguluje pracę generatora i zapewnia bezpieczeństwo. Główne cechy generatora gazowego to moc, układ chłodzenia, czas działania i poziom hałasu. Moc generatora gazowego wyrażana jest w kilowatach, kW, i określa ilość energii elektrycznej, która może on wytworzyć. Wybór mocy generatora zależy od zapotrzebowania na energię elektryczną w domu. Układ chłodzenia generatora gazowego może być powietrzny lub wodny. Układ chłodzenia powietrznego jest prostszy i tańszy, ale mniej wydajny. Układ chłodzenia wodnego jest bardziej wydajny, ale droższy i bardziej skomplikowany. Czas działania generatora gazowego zależy od pojemności zbiornika paliwa i zużycia paliwa przez silnik. Im większa pojemność zbiornika paliwa i mniejsze zużycie paliwa, tym dłużej generator będzie mógł pracować bez tankowania. Poziom hałasu generatora gazowego jest ważnym czynnikiem, zwłaszcza jeśli generator ma być używany w pobliżu domu. Nowoczesne generatory gazowe są stosunkowo ciche, ale warto sprawdzić poziom hałasu przed zakupem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, jak działają generatory gazowe i jakie czynniki należy wziąć pod uwagę przy ich wyborze. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o generatorach gazu, które mogą być świetnym rozwiązaniem do wytwarzania energii elektrycznej w prywatnym domu. Zaczynając od podstaw, generator gazu to urządzenie, które zamienia energię chemiczną paliwa na energię elektryczną. W przypadku generatorów gazowych paliwem jest oczywiście gaz, a najczęściej wykorzystuje się gaz ziemny, propan lub butan. Teraz przejdźmy do kluczowych kryteriów wyboru generatora gazowego. Pierwszym i najważniejszym jest moc generatora, która powinna być dopasowana do zapotrzebowania na energię w Twoim domu. Kolejnym ważnym czynnikiem jest rodzaj paliwa, które będzie wykorzystywane. Gaz ziemny jest zazwyczaj tańszy, ale wymaga instalacji gazowej. Propan i butan są bardziej mobilne, ale droższe. Generator gazowy może być wykorzystywany jako główne źródło energii elektrycznej, ale najczęściej służy jako awaryjne źródło zasilania w przypadku przerw w dostawie prądu.
Instalacja generatora gazowego wymaga fachowej wiedzy i umiejętności. Najlepiej zlecić to zadanie doświadczonemu elektrykowi, który zapewni prawidłowe podłączenie generatora do sieci elektrycznej i instalacji gazowej. Generator gazowy ma wiele zalet, takich jak niski koszt eksploatacji w porównaniu do generatorów benzynowych, wysoka sprawność i niezawodność, niski poziom hałasu, możliwość pracy w trybie ciągłym. Jednak generator gazowy ma też swoje wady, wymaga instalacji gazowej. Może być drogi w zakupie. Wymaga regularnej konserwacji. Podsumowując, generator gazowy może być świetnym rozwiązaniem do wytwarzania energii elektrycznej w prywatnym domu, zwłaszcza jako awaryjne źródło zasilania. Pamiętaj jednak, że wybór odpowiedniego generatora wymaga przemyślenia i uwzględnienia indywidualnych potrzeb i możliwości.